I my czekamy na Ciebie, Pana. Na twarz przed Tobą.
Chleba i wina.
Padniemy na twarz przed Tobą,
wierząc, żeś jest pod osłoną
chleba i wina.
Chleba i wina. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witamy Was, kochani, bardzo serdecznie na dzisiejszej Eucharystii. W noc Bożego Narodzenia pragniemy uczestniczyć w tajemnicy przyjścia Boga do ludzi.